Podopieczni Warsztatów Terapii Zajęciowej działających przy Tarnobrzeskim Kole Polskiego Stowarzyszenia na rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną spotkali się na uroczystym śniadaniu wielkanocnym. Tym razem świąteczne spotkanie zorganizowano w hotelu Ewa, a przy stole zasiedli także rodzice, członkowie stowarzyszenia i wielu zaproszonych gości. Organizacja spotkań przed świętami Bożego Narodzenia i Wielkiej Nocy to już tradycja. Tym razem udział we wspólnym świętowaniu wzięło około stu osób. Podopiecznych stowarzyszenia odwiedziło wielu gości, którzy na co dzień wspierają i pomagają w codziennym funkcjonowaniu.
Bardzo się cieszę, ponieważ bardzo, bardzo, bardzo dużo doszło na, do nas nowych osób, którzy naprawdę są na dużym poziomie, a jednak doszli do nas całym sercem. Wydaje mi się, że ta rodzina się powiększa i to jest po prostu no, radość, prawda, że nie odchodzą, a raczej dochodzą do nas. No i mamy szczególnego gościa, panią Krystynę Skowrońską, poseł. Także też się cieszę bardzo, że po prostu zaszczyciła nas swoją obecnością, pomimo wielu no, problemów i, i różnych spraw w tej chwili, prawda. No co jeszcze? Młodzież wszystko dopisała, rodzice dopisały, jak nigdy, ponad dwadzieścia rodziców. No będzie dobrze, tak żeby tak cały rok był szczęśliwy i taki e, owocny, jak jest po prostu w tej chwili, to bym była bardzo szczęśliwa.
Przybyli goście przynieśli drobne podarunki i niespodzianki dla uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Najważniejsze były jednak życzenia, modlitwa oraz wspólna integracja. Nim wszyscy zasiedli do wielkanocnego śniadania, przypomniano o tym, jaka jest istota świąt wielkanocnych.
Spotykamy się, aby świętować zmartwychwstanie Jezusa, aby cieszyć się życiem, tym nowym życiem, które Jezus nam przyniósł, tą nadzieją życia wiecznego, ale także i tym życiem doczesnym, które to zmartwychwstanie opromienia. Życzę niech Wam wszystkim to przeżywanie na nowo tych wielkich tajemnic opromieni to codzienne życie, często pełne trudu, zmagania, krzyża, cierpienia, ale też i satysfakcji, radości, tego, co niesie to codzienne życie.
Po poświęceniu pokarmów wszyscy wspólnie zasiedli do stołu. Drobne podarunki w postaci świątecznego rękodzieła przygotowali także podopieczni warsztatów terapii zajęciowej. Spotkanie przed świętami zawsze jest dla nich wyjątkowe, bo służy integracji w bardzo szerokim gronie.
To jest taki czas, który rzeczywiście jest inny od Bożego Narodzenia, ponieważ tam jest radość, jest kolor. Tutaj może mniej tych kolorów, ale za to więcej kolorów refleksyjnych w sercu, prawda? Ponieważ każdy myśli, przemyśli, że wszystko, co tutaj ma, to wszystko zostawi. I z tym bagażem, który zdobędzie tutaj, czyli sercem, dobrocią, zabierze z sobą. Więc myślę, że chciałabym bardzo, żeby, żeby w ogóle w całym świecie jakaś taka fala miłości Do serca zalała ludziom, żeby był pokój, żeby wszyscy się szanowali, żeby przy tym rodzinnym stole usiedli po prostu z miłością, radością, niepodzieleni, niezdenerwowani, tylko po prostu z uśmiechem na twarzy i, i z radością, że po prostu e, zmartwychwstały e, Pan Jezus będzie z nami po prostu obfitował na cały rok i nie tylko, ale zawsze.
Śniadanie wielkanocne stało się ważnym elementem duchowego przygotowania do nadchodzących świąt. Przybyli goście złożyli życzenia całej społeczności stowarzyszenia. W gronie tym byli między innymi starosta tarnobrzeski Paweł Bartoszek oraz prezydent Tarnobrzega Łukasz Nowak.
Jesteście osobami wyjątkowymi, a pani prezes Zosia jest człowiekiem niezłomnym. Zawsze walczyła o osoby, które tej pomocy potrzebują. Życzę wam wszystkim, życzę wszystkim państwu, wszystkim tu obecnym wszelkiej pomyślności, dużo, dużo zdrowia, uśmiechu na co dzień, wielu dobrych ludzi i przyjaciół wokół was.
Bardzo chciałem podziękować za e, oczywiście to e, zaproszenie i podziękować, drodzy Państwo, Wam za to, że czynicie dobro, o czym, o czym e, dajecie świadectwo każdego dnia i oby tak, drodzy Państwo, było. I tego nam wszystkim życzę z okazji tych świąt wielkanocnych, tego ciepła, tego dobra, tej nieustającej, szlachetnej pomocy, która będzie płynęła z głębi serc nas wszystkich.